W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Amen. Duchu Święty Boże, który w dniu narodzin Kościoła raczyłeś zstąpić widomie na apostołów, aby oświecić ich rozum, zapalić serca, utwierdzić w wierze i życie ich uświęcić. Błagamy Cię najgoręcej w czasie tej nowenny, abyś również nam raczył udzielić tych samych darów dla naszego uświęcenia i wzrostu chwały Bożej. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Amen.
Z Dziejów Apostolskich. Kiedy nadszedł wreszcie dzień Pięćdziesiątnicy, znajdowali się wszyscy razem na tym samym miejscu. Nagle dał się słyszeć z nieba szum, jakby uderzenie gwałtownego wichru, i napełnił cały dom, w którym przebywali. Ukazały się im też języki, jakby z ognia, które się rozdzielały, i na każdym z nich spoczął jeden. I wszyscy zostali napełnieni Duchem Świętym i zaczęli mówić obcymi językami, tak jak im Duch pozwalał mówić. Na pewno y, czytając ten fragment, a jest to y, dość znany fragment Dziejów Apostolskich, który też bardzo mocno działa na naszą wyobraźnię. Y, wędrujemy gdzieś oczyma wyobraźni do wieczernika, widzimy tę atmosferę, wyobrażamy sobie te płomienie nad głowami apostołów, te, te, ten wicher, szum, który temu wszystkiemu towarzyszy, no i te języki, które, obce języki, które raptownie w usta niewykształconych zupełnie apostołów okazały się narzędziem ewangelizacji. Oczywiście lubimy uczyć się języków, zapewne to jest takie modne w dzisiejszych czasach, ale czy natchnionemu autorowi chodziło dosłownie o to, abyśmy uczyli się języków, nie wiem, węgierskiego, norweskiego, litewskiego, hiszpańskiego i tak dalej? Oczywiście, jeśli to jest nasze hobby, jak najbardziej, ale zobaczmy, że ten dar języków został udzielony, jak zresztą wszystkie inne dary Ducha Świętego, w konkretnym celu. Po to, żeby oni mogli ewangelizować, po to, żeby mogli odważnie, z odwagą, z męstwem wyjść do obcych ludzi i głosić Ewangelię. I to uczynili. Byli posłuszni natchnieniu Ducha Świętego. Skoro Duch Święty dał im taki prezent w postaci tych języków, to oni to wykorzystali do szerzenia dobrej nowiny. Warto zapytać się dzisiaj podczas modlitwy, podczas namiotu spotkania, jakich darów mi udziela Duch Święty. Może to niekoniecznie jest umiejętność czy zdolność przyswajania języków obcych, ale może jest to na przykład dar odwagi. Może jest to dar y, takiej pewności siebie, y, która powoduje, że się nie wstydzę ludzi, że wychodzę do nich, że jestem odważny, że wychodzę gdzieś z takiej skorupki swojego wygodnictwa, jestem w stanie przekroczyć jakieś swoje ograniczenia i powiedzieć o tym, że, że Bóg mnie kocha, że Bóg ciebie kocha, że, że, że żyję sakramentami, że często się spowiadam, przyznać się do tego, że czytam Słowo Boże. Może czasami w gronie najbliższych nawet zdarza się, że spotykasz się z jakimś niezrozumieniem, że należysz do jakiejś wspólnoty, że się modlisz, że chodzisz na pielgrzymkę, że jeździsz na rekolekcje. Nawet najbliżsi mogą ciebie nie rozumieć, ale wtedy właśnie Duch Święty przychodzi między innymi właśnie z darem odwagi, z darem męstwa. Może w szkole, może wśród koleżanek, kolegów czasami głupio jest się przyznać do tego, że wierzę w Boga. Módl się wtedy do Ducha Świętego, żeby udzielił ci łaski i odwagi. Zobaczysz, jak wiele dobrego wtedy możesz uczynić wokół siebie. Zobaczysz, że szybko znajdziesz takich ludzi, którzy będą myśleć podobnie do ciebie, a też może byli zalęknieni. Zobaczysz, jak łatwo jest wtedy z odwagą i z pomocą Ducha Świętego rozsiewać dobro wokół nas. Módlmy się. Duchu Święty, który sprawiłeś, że apostołowie mówili różnymi językami, spraw, abyśmy w życiu chrześcijańskim potrafili używać tych oto języków. Języka czynów, języka przykładów, języka odwagi i wszystkimi możliwymi innymi językami pomnażali Bożą chwałę wokół nas. Amen.
Alleluja! E, usłyszeliśmy przed chwilą fragment o tym, jak Duch Święty zstąpił na apostołów. I co się dzieje chwilę potem? Piotr razem z pozostałymi jedenastoma zaczynają odważnie głosić Ewangelię, mimo tego, że wcześniej, szczególnie wtedy, kiedy e, Chrystus cierpiał, wtedy, kiedy jeszcze nie zmartwychwstał, ale już umarł, e, byli raczej zalęknieni, schowani, przestraszeni. E, ja byłem taką osobą, która mm, raczej nieśmiało wychodziła do ludzi i też niezbyt odważnie e, pokazywała swoją wiarę, swoje przekonania na zewnątrz. E, Kiedy przygotowywałem się do bierzmowania, to między innymi prosiłem o dar pobożności. I w sumie ten dar otrzymałem od Ducha Świętego, bo e, na przykład zacząłem chodzić częściej na mszę niż tylko ten jeden zwyczajowy raz w tygodniu. I polubiłem to, e, mówiąc tak dosyć mm, pejoratywnie, kolokwialnie. E, ale tej odwagi jakby w wyznawaniu wiary nadal mi e, brakowało. Bo na przykład wtedy, kiedy Moja mama podwiozła mnie z bratem na ósmą pod szkołę, mój brat miał na ósmą zajęcia, a ja poszedłem na ósmą na mszę, bo miałem zajęcia na dziewiątą. To wtedy, kiedy spotkałem moją nauczycielkę z niemieckiego i która mnie zapytała e, o to, gdzie idę, to nie miałem odwagi, żeby powiedzieć, że idę na mszę, tylko powiedziałem, że mam na dziewiątą. E, no właśnie, tej takiej swobody w wyznawaniu wiary mi brakowało. Na przykład też wtedy, kiedy mm, włączałem sobie w domu e, różne e, treści religijne, jakie, jakąś muzykę religijną, to trochę robiłem to tak e, z zakłopotaniem. E, ale z biegiem lat, z czasem, który spędziłem e, na formacji ogólnie w kościele, czy to na formacji oazowej, w oazie jestem od, nie, nie tak od dawna, od, li, od liceum. E, z biegiem lat ta swoboda przyszła, bo na przykład mm, byłem e, kiedyś na mszy, niechcący trafiłem na mszę, e, która była rozpoczęciem takiej e, zorganizowanej ewangelizacji Łomży, gdzie mieszkam. E, oczywiście <laughs> nie poszedłem razem z tymi ewangelizatorami e, głosić tak mm, wprost, bezpośrednio e, Chrystusa, ale kiedy wracałem z tej mszy, to spotkałem znajomego, swojego kolegę z liceum, e, który spytał mnie, gdzie byłem, i wtedy już miałem odwagę, wtedy już byłem na tyle dojrzały, na tyle ukształtowany przez Ducha Świętego, przez Kościół, że miałem odwagę powiedzieć, że tak, byłem na mszy w zwykły weekendowy dzień w sobotę. Mm. Czy na przykład też to działanie Ducha Świętego w odważnym wyznawaniu wiary przeze mnie przejawiało się w rozmowie z, ze świadkami Jehowy, do której doszło w sposób przypadkowy, bo było tak, że kiedy byłem w Warszawie, to spotkałem jakichś tam świadków Jehowy stojących gdzieś na mieście i kiedy wróciłem do Łomży, to praktycznie znowu od razu po wyjściu z autobusu spotkałem kolejnych i rzuciłem hasło, że, że Dwie godziny temu was yy, widziałem. Coś w tym stylu. Mm, I znowu was widzę. E, no i tak mimo tego, że nie za bardzo mm, byłem kiedyś mm, chętny do e, takiej rozmowy, to teraz ta rozmowa w sposób właśnie taki może niezbyt prze, przeze mnie zamierzony e, się wywiązała, rozmowa na temat wiary. I to na tyle ta rozmowa została poprowadzona przez Ducha Świętego, że te osoby, ci świadkowie Jehowi, Jehowy, e, zresztą dziewczyny moje rówieśniczki mniej więcej, e, same były, właściwie to bardziej z jedną rozmawiałem, druga raczej milczała. I ta jedna sama była zdziwiona e, jakby poziomem mojej wiedzy, poziomem mojego życia duchowego. E, co ciekawe też ta nasza rozmowa <clears throat> skończyła się e, zapew- zapewnieniem, obietnicą wzajemnej modlitwy. I też nie było za bardzo jakiegoś mm, jakiegoś zakłamania, zakłamania, bo wtedy, kiedy chciały mi dać ulotkę, to ja wprost powiedziałem, że ja tę ulotkę e, wyrzucę za rogiem, więc żeby mi nie dawały. E, innym ciekawym doświadczeniem związanym z Duchem Świętym e, i z dawaniem świadectwa jest e, taki, takie wydarzenie w moim życiu, kiedy po roku trwania w oazie e, zostałem poproszony o to, żeby dać świadectwo po niedzielnej mszy w kościele. I dzień przed, w sobotę, sięgnąłem po Pismo Święte, otwierając je na dowolnie, na losowej stronie i wtedy natrafiłem na taki fragment. Udzielam wam rady, a to przyniesie pożytek wam, którzy zaczęliście już od ubiegłego roku nie tylko chcieć, lecz i działać. A ja właśnie od roku byłem w oazie. I dalej. Doprowadźcie teraz to dzieło do końca, aby czynne podzielenie się tym, co macie, potwierdzało waszą chętną gotowość. Czynne podzielenie się tym, co macie.
Ja w tych słowach jakby zostałem uderzony przez Ducha Świętego e, wprost Jego, Jego obecnością, Jego asystencją w tym świadectwie, które miałem następnego dnia powiedzieć. Mm. Ale Duch Święty nie tylko mi towarzyszył w takich, to są może jakieś momenty takie bardziej e, niecodzienne, niecodzienne, może nie nadzwyczajne, ale niecodzienne. Ale w takiej codzienności Duch Święty przede wszystkim towarzyszy mi wtedy, kiedy czytam Pismo Święte, wtedy, kiedy je rozważam. Nawet wówczas, kiedy jestem niezbyt blisko Boga. W sensie jakby miałem ostatnio taki czas, kiedy e, no, robiłem, e, powiedzmy, nazwijmy to, e, trochę głupie rzeczy. Głupie ze względu duchowego i nie tylko. Ale mimo to natrafiałem na, natrafiłem na przykład na fragment z Pisma Świętego, który rozważałem. Był to fragment z Ewangelii z któregoś dnia. Taki fragment. Każdą latorośl, która nie przynosi we mnie owocu, mój Ojciec odcina, a każdą, która przynosi owoc, oczyszcza, aby przynosiła owoc obfitszy. I w tamtym momencie ten fragment pokazał mi jakby wprost sytuację, w której się znajduję. Jakby doznałem, doświadczyłem w tym momencie, że Duch Święty jest tym duchem prawdy, o którym mówi Pismo Święte. Duchem, który objawia nam prawdę o samych, objawia nam prawdę o nas samych. Mm. W tym i w sumie w wielu innych fragmentach tego Ducha Świętego doświadczyłem, bo to też jest dosyć niepojęte, żeby czytać ten sam fragment Pisma Świętego, ten sam fragment jakiejś książki i wynosić z niego za każdym razem coś e, nowego, coś aktualnego. Mm. I to jest właśnie to moje codzienne doświadczenie Ducha Świętego, doświadczenie w Słowie Bożym, doświadczenie w Piśmie Świętym. I za to chwała Panu. Amen.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Módlmy się. Boże, Ty otworzyłeś nam bramę życia wiecznego, wywyższając Chrystusa i zsyłając nam Ducha Świętego. Spraw, aby tak wielkie dary umocniły nasze oddanie się Tobie i pomnożyły naszą wiarę. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen.
Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Syna i Ducha Świętego. Amen.
Amen.